Siema, ten program nazywa się Pączek. Dzisiaj jest piątek, szósty dzień lutego. Pozostało trzysta dwadzieścia osiem dni do końca roku. Zaczynamy odcinek. Imieniny dziś obchodzą Gaston, Zdziewit i Szymon. Wszystkiego najlepszego, chłopaki. Ostatnio w Auschwitz obchodzone były wielkie uroczystości. Przyjechało masa ludzi i byli tam Włosi, trzech reporterów i dwóch gości programu, którzy chcieli właśnie nagrywać w środku na terenie muzeum. Dostali pisemną zgodę, że do dwudziestej trzeciej trzydzieści mogą robić zdjęcia. No i sobie tam chodzili, robili sobie to, co mieli robić, nikt na nich nie zwracał uwagi i o godzinie dwudziestej trzeciej skończyli i udali się do wyjścia. A strażnika nie było, więc oni się patrzą, jest zimno, trochę piździ, trzeba coś zrobić. Któryś z nich otworzył okno, wszedł do środka i chciał otworzyć pozostałym drzwi, żeby inni też weszli. Gdy otworzył te drzwi, zawyły alarmy, przyleciał strażnik. Strażnik nie mógł się z nimi dogadać, więc wezwał policję. Policja przyjechała, zabrała ich na dołek, zaczęła ich przepytywać, ale nie, nie szło się z nimi porozumieć, więc wezwali tłumacza. O godzinie szóstej rano cała ta ekipa została wypuszczona do domu. I wielka afera powstała z tego powodu. O, Żyd zamknięty w Auschwitz, jak on się poczuł. I tam ci dziennikarze i ten Żyd pisali na swoich Twitterach, Facebookach: wracam do Włoch, wreszcie do cywilizowanego kraju. Jestem oszołomiony. W miejscu, w którym zmarło wiele osób z mojej rodziny, byłem więziony i przytrzymywany. Nie do pomyślenia. Moim zdaniem w tej sytuacji fajne jest to, że potraktowali ich jak normalnych ludzi. Potraktowali ich tak, jakby potraktowali mnie lub ciebie. I za to jest wielka afera. No przecież się chyba nie zesrał w gacie ze strachu. Jest ciekawe, bo ten jeden z dziennikarzy jest gospodarzem włoskiego programu, który się nazywa Matrix. Sama nazwa Matrix mówi być może wiele o tym człowieku. Został zamknięty w Auschwitz, to już mu się pojawiły dziwne rzeczy w głowie. Uno, dos, szybko, szybko przez okno. Tu się mogą dziać dziwne rzeczy. Buongiorno, może się przenieśliśmy w czasie. Świętem na dziś jest Dzień Boba Marleya. Ten odcinek dobiega już końca, ale zanim się pożegnamy, chciałbym powiedzieć jeszcze jedną ważną rzecz. Właśnie zjadłeś pączka!